Czy youtuber to prawdziwy zawód? Ja uważam, że to jest zawód, ale dla rodziny. Halo, Cupra? Zrobiliście nowego elektryka. Doskonale! Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku z serii Kickster jedzie. Cupra wielokrotnie na moim kanale wystąpiła i zazwyczaj jestem pozytywnie zaskoczony ich samochodami. Niedawno zrobili samochód, który się nazywał Born. Nie testowałem jej, nie podobała mi się za bardzo, szczerze przyznam. Natomiast obecnie pojawił się nowy elektryk w gamie marki Cupra. I dzisiaj postaram się go przetestować, ponieważ zaintrygował mnie swoim wyglądem, swoją ceną i swoim wnętrzem. Przed Wami Cupra Tavascan. Cupra przyzwyczaiła nas już do tego, że ich samochody są dosyć futurystyczne. Zachwycony byłem tym, jak wygląda Formentor. Obecnie jesteśmy na etapie, w którym wchodzą liftingi. Leon ma swój lifting, Formentor ma swój lifting, tak jak Born niekoniecznie mi się podoba, on trochę zaburzony miał te proporcje, to uważam, że te proporcje w tym aucie mi się podobają. Pietruszka, dam Ci ten samochód i go nagrasz w nocy tak jak BMeczkę. Ten design Cupry naprawdę do mnie przemawia i naprawdę mi się podoba. Więcej natomiast dzieje się w środku. Wnętrze, jak na nie patrzymy, to mamy wrażenie, że jest to koncept, że jest to samochód, który stoi na targach w Genewie, nigdy nie będzie miał premiery, bo po prostu on jest tak futurystyczny, takie jest to wszystko powyginane. Ciężko uwierzyć, że jest to samochód, który można kupić w salonie. Poza tym, że ten ekranik jest dosyć malutki, być może powinno być to większe. Oczywiście mamy tutaj potężny, przepotężny tablet wystający z deski. Taka struktura, nie wiem, skóry smoka, chociaż smoka żadnego na żywo nie widziałem, ale wygląda to naprawdę imponująco. Tutaj mamy też takie trójkąciki, takie strzałeczki, można by powiedzieć, które są podświetlone. I ta jakość tego materiału, który tutaj jest, to jest takie mięciutkie, takie naprawdę fajniutkie. Do tego ten kolor, który no w Cuprach mi się mega podoba, no daje to naprawdę efekt, jakby ten samochód, nie wiem, pół miliona kosztował. Mamy teraz samochody typu tam BMW i zauważcie, że te wszystkie środki są jednakowe. Czy to iX, czy to trójka nowa, czy to X3, X1, 7, nieważne. Po prostu jeden wielki tablet wrzucony do środka. Mercedes to samo też, wszechobecne tablety i tak dalej. A zobaczcie, że w Cuprze jednak czy Formentor, czy Tavascan, czy Terramar, którego jeszcze nie ma, <laughs> czy nawet Born, każda ma inny środek. Siadasz do tego samochodu i wiesz, że to jest Tavascan. Okej, mamy wielki, wystający tablet, w porządku, ale i tak uważam, że to jest lepsze z takim designem, niż po prostu jeden wielki ekran. Nawet w Mustangu zrobili taki jeden wielki ekran. Nawet tam. A tutaj jednak jeszcze istnieją marki, które mają jaja na tyle duże, żeby zrobić deskę rozdzielczą jakąś, która jakoś wygląda, o której możemy coś powiedzieć. Trzeba przyznać, że ta grafika i ten interfejs stał się bardziej czytelny. Działa to bardzo płynnie. Android Auto bezprzewodowy działa. Jak mamy trasę ustawioną, to również się dzieje na heads-upie, czyli te pasy, do których się zbliżamy, te strzałki, teraz to widzicie, 400 metrów, ale jeszcze te strzałki, które sprawiają, że my dojeżdżając do skrzyżowania, zobaczcie, że ta strzałka się pokazuje, ona wręcz rośnie nam tutaj w oczach. Ja już to widziałem wcześniej w innych samochodach, ale w samochodach znacznie, znacznie droższych od Cupry. Ale zajebiste! Tego, żeby ten pasek był synchronizowany z nawigacją, on pokazywał, w którą stronę jedziemy, to naprawdę robi to na mnie wrażenie. Niby niewielka rzecz, ale dodaje takiego naprawdę futuryzmu. Fajnie, że ta technologia tanieje i że ona rzeczywiście pomaga. Wersja podstawowa, golasowa, byśmy mogli powiedzieć, 286 tysięcy złotych. Gdybyśmy chcieli wersję VZ i ją tam jeszcze doposażyli, to nam wychodzi kwota gdzieś około 310 tysięcy złotych w tej wersji z mocą 340 koni. Producent podaje również zasięg, który akurat w wersji VZ jest nieco niższy niż w zwykłej, ponieważ jest mocniejsza i jest to podobno 560 w wersji zwykłej. Realnie? No umówmy się, wszystkie te elektryki mają zasięgi 400, 500 i zobaczcie, jak sprytnie jest pokazane, że to jest do 500, do 600, ale nigdy, że tyle rzeczywiście. I oczywiście w spalinowych samochodach też tak to działa. Nigdy nie jest tak, że każdy samochód, jak producent podaje 6 litrów spalania na 100 km, to on będzie palił 6 litrów. Czasami spali 30, czasami spali 3, jak będziemy z górki zjeżdżać. Natomiast realny zasięg w tym samochodzie, no to tak jak w większości elektryków, to jest około 300 km. Chujowo, zakończ ładowanie. 100% baterii, 306 km, czyli to nie jest tak, że ja sobie wymyślam. Ładowaliśmy się 63 minuty, doładowana energia 61 kWh i zapłaciłem za to, uwaga, 195 zł.
Chujowo. 3 zł 15 groszy za kilowatogodzinę. Więc pewnie gdybyśmy właśnie to ładowali w domu na jakiejś nocnej taryfie albo z fotowolta, to nie jest 3,15, tylko pewnie 50 groszy, tak? No to wtedy oczywiście ten koszt spada i nie płacimy 200 zł za 300 km, tylko na przykład 30 zł. Przyjeżdżanie pod galerię handlową i ładowanie elektryka z takiej stacji nie jest to wcale tańsze od posiadania auta spalinowego i niestety trzeba się z tym pogodzić. No, chujowo. Wszyscy wiemy już, jak wygląda, to teraz się nią przejedźmy. Opowiedz kawał.
Tego niestety mnie nie nauczono, ale spróbuję. Jak się nazywa miasto, w którym można popatrzeć na samochody?
Karpacz. No Karpacz, kurwa, Karpacz, no już mi mówiła ta twoja koleżanka Fermentor. Opowiedz inny kawał, nie o Karpaczu.
Co robią grzyby na pizzy? Rosną.
Słucham? Co robią grzyby na pizzy, rosną? Opowiedz inny kawał nie o Karpaczu i nie o grzybach na pizzy.
Och, jeszcze tego nie wiem.
Można się poczuć jak David Hasselhoff w latach 80., bo rozmawiając z Tavascanem, tutaj w tym miejscu pojawia się ten ledzik, który nam pokazuje tam różne rzeczy i on, jak mówi ten samochód, on się tak rozszerza. Tak jakby mówił do nas Kit, a tu mówi do nas Tavascan.
Got it next. That's how you finesse. We come for they necks. We come to collect. Did it all on my own, yeah. When it brought it back home, yeah. Now they calling my phone, yeah. But I'm all in my zone.
Pierwsza rzecz, która mnie irytuje, ale nie tylko w Cuprze, ale w każdym samochodzie nowym w Unii Europejskiej sprzedawanym, ponieważ on musi być wyposażony, taki samochód, w system, który czyta znaki, który ostrzega nas w sposób dźwiękowy przede wszystkim, że prędkość przekraczamy. I ja teraz rzeczywiście przyznaję się do tego, że jadę 52, 49, 51 km na godzinę na ograniczeniu do 20 km na godzinę. A wiecie, co jest najzabawniejsze? Że tu nie ma żadnego znaku z ostrzeżeniem o prędkości 20 km na godzinę. Bo nawet jeżeli było, to tu mamy skrzyżowanie. Jest znak ustąp pierwszeństwa, przejechałem przez skrzyżowanie, ograniczenie jest odwołane. A tutaj co? Komputer nam pokazuje, że jest cały czas 20 km na godzinę. Ograniczenie. Cały czas jadąc będziemy słyszeć plumkanie, pipczenie i przyznam Wam się szczerze, że w niektórych samochodach jest to jednym kliknięciem wyłączane, w niektórych dwoma. Travel Assist, tu powinno być. Zmiana pasa ruchu z asystą jest tylko. Rozpoznanie zmęczenia być może. Mamy martwe pole, mamy ostrzeżenie o otwartych drzwiach. O, jest! Mam, jest! Czyli musimy wykonać 3 kliknięcia, tak? Trzeba się naklikać. <laughs> Ten system włącza się automatycznie, nie można go permanentnie wyłączyć. Gdyby ten system działał dobrze, poprawnie i nie denerwował, to w porządku.
Cupra, czyli marka, która robi auta sportowe, więc Tavascan, mimo tego, że jest elektrykiem, powinien mieć jakieś walory sportowe też. Jak bardzo one są uwydatnione, sprawdźmy to oczywiście na naszym najlepszym torze w Toruniu. Brak danych dla tego obszaru. Dobrze wiem, że tu nie ma obszaru. No obszar jest taki, że tu jest tor w Toruniu. Kickstering tu jest. Dziękuję serdecznie zarządowi Motopark Toruń za to, że mogę nagrywać tutaj kolejny wspaniały materiał o kolejnym wspaniałym, bądź co bądź, samochodzie. ESP wyłącza się z poziomu tabletu. Nie mamy przycisku. W ogóle ta deska rozdzielcza jest tak skonfigurowana, że żadnych przycisków w zasadzie poza przyciskiem od świateł awaryjnych tutaj nie ma. Gdy pierwszy raz na to spojrzałem po pierwszym kółku na torze, mówię, ale zagrzałem hamulce, są wręcz czarne. A to jest po prostu bęben. I zapewne znajduje się tutaj jakiś ciekawy system, który gdzieś tą energię być może magazynuje, lepiej ją odzyskuje i tak dalej. No ale z wierzchu wygląda to jak po prostu hamulec bębnowy w Skodzie Fabii pewnie jakiejś najtańszej. Dziwne. Nie można zrobić tak, że ustawiamy sobie tylko napęd na tył i sobie na przykład driftujemy. Co nie znaczy, że jest to niemożliwe, aczkolwiek jest to w pewien sposób utrudnione. O, i boczkiem, proszę bardzo. Ten samochód jest tak do bólu przewidywalny, jest tak poprawny, ma tak naturalnie wielką trakcję, że jedyne te ograniczenie wynika z samej mocy. Bo tu jest 340 koni, więc umówmy się, nie jakoś spektakularnie, potężnie dużo na dzisiejsze standardy, szczególnie na elektryki, no to już w ogóle. Wciskamy gaz do oporu, on sam wciąga, troszkę koło przypiszczy i jedziemy. To jest Golden Retriever wśród samochodów, naprawdę. Podchodzisz do niego jako obcy człowiek i go głaszczesz i on jest w porządku, on merda ogonem. I to taki jest ten samochód. Wyłączasz mu wszystkie systemy, prowokujesz go w ogóle, tam szarpiesz nim, a on mówi, nie, to spoko, to ci idziemy, dawaj. Bawimy się. O, największy, najwyższy, potężny przewłaściciel.
Słuchaj, pokaż, pokaż, pokaż.
Wysiądź, bo kupisz jeszcze i potem będziesz miał pretensje do mnie, że obejrzał mój film, kupił Ionika i mu się nie podoba.
Jo, nie?
<laughs> Wybrał to zamiast Ionika. Ale mamy nasilenie elektryków na torze w Toruniu. Ale Tavascan by Ci się spodobał. 300 kosztuje. Tavascan jest o wiele lepiej ładniejszy niż te kurwa paskuda.
To skoro ten samochód jest taki niby dobry, to ja jestem ciekaw, jaki on zrobi czas. Teraz! Mamy hamowanko, tutaj pyk, pyk, pyk. Ciągnij, dawaj! Troszkę te koła w poślizgu, ale naprawdę on się napędza mimo wszystko i taką ma naturalną lekkość w tym wszystkim. Ja bym nie powiedział, że on w ogóle waży 2 tony prawie. Tu jakieś błotko, lekkie dohamowanie. Dobra, trzymaj się. Pięknie! I on bada tą przyczepność i w ogóle po tarce hamuje, ABS nie przeszkadza. Więc to naprawdę daje radę ten samochód, kurczę. Uwaga, teraz. Zakładamy, że jesteśmy pod galerią handlową i chcemy wjechać sobie w dziurę. W tym przypadku chodzi po prostu o parkowanie. Klikam sobie Park Assist i system nam skanuje, czy jakieś miejsce się znajduje. Jest, dobra, znalazło. Uruchom. Zwolnij ponownie hamulec. Ledzik sobie działa. Jedzie sam, parkuje. Poddaje się. Dobra, i teraz co, zatrzyma się? Dobra, zatrzymał się. Sam skręca. Dobra, do przodu sobie podjechał, teraz do tyłu. I fajne te ledziki. Dobra, i co? Parkuje. Pojazd zaparkowany. Adam pokazuje, że tak jest tak średnio, że trochę na linii, ale znalazł, dał radę, więc jest ok. Mubi.pl, moi drodzy, oczywiście. Wszystkim dobrze znane Mubi. Pamiętajcie, że gdy wejdziecie w link z opisu tego filmu i kupicie ubezpieczenie, to jak robicie to pierwszy albo drugi raz na drugie swoje auto, to korzystacie dwa razy z takiej promocji maksymalnie, a promocja polega na tym, że dostajecie 100 zł na swoje konto. A jak już skorzystałeś lub skorzystałeś z tej oferty, bo jest taka duża szansa, jak oglądasz moje filmy, to pamiętaj, że za każdego znajomego, który kupi ubezpieczenie z Twojego linku, też dostajesz 100 zł i tak do 2000 zł można uzbierać, więc już całkiem pokaźna suma. A święta niedługo, oj, przyda się pieniędzy dużo, oj, przyda się. Maska otwiera się, wyobraźcie sobie. Siłowników brak. No, mamy silnik, jakieś tam chłodzenie, mamy wtryskiwacze, mamy hamulce. Także w zasadzie wygląda to trochę tak jak w silniku spalinowym. Więc niestety tej przestrzeni bagażowej sobie tutaj nie powiększycie.
Otwiera się.
Nice.
Atrybut każdego posiadacza auta elektrycznego, czyli masa wtyczek i bagażnik. Bardzo pokaźny. A skoro już jesteśmy przy miejscu, to zobaczmy, czy sam za sobą na tylnej kanapie usiądę. No tak jest, powiedzmy. Dla osoby mojego wzrostu nie do końca. Ale fajna ta skórka, ten skajek taki, kurczę, ten kolor do mnie przemawia bardzo. Ten samochód ma jedną wadę. Jest napędzany złym silnikiem. <laughs> Uważam, że gdyby tavascan był hybrydą nawet, 1,5 benzyna, żeby to paliło wtedy 2 litry na 100 km i naprawdę on by nie musiał być szybki. Wystarczy, że on by miał 200 koni i naprawdę to by wystarczyło. Tylko wtedy pytanie, czy mógłby być Cuprą. I to jest coś, co bym kupił. Mam nadzieję, że marka Cupra robi Borna i Tavascana tylko po to, żeby inne Cupry mogły powstawać. Jeżeli tak jest, to ten samochód jest potrzebny, bo on został być może po to zrobiony, ale to jest nadal dobre auto. Mając 300 tysięcy złotych, umówmy się, ja bym wolał kupić sobie Formentora VZ5 albo za 200 tysięcy kupił Formentora zwykłego, dwulitrówkę. Bo Formentor jest po prostu dla mnie the best. Po przejażdżce po torze uważam, że jest to tak samo poprawne auto na torze, jak i na co dzień. Jeżeli ktoś oczekuje od tego auta osiągów Tesli 3 Performance chociażby, czy Ioniqa 5N, to być może będzie lekko rozczarowany. Dla niektórych z tym znaczkiem to będzie trochę za mało. A dla innych, jak już ktoś i tak rozważa zakup elektryka, to będzie w 100% to, czego oni od auta będą oczekiwać. Także z tego miejsca chciałbym podziękować Wam, że dotrwaliście aż tutaj. Nawet jeżeli hejtujecie elektryki, to jeżeli film Wam się podobał o tym aucie, to zostawcie łapę w górę, a swoją frustrację albo zadowolenie możecie wyrazić w komentarzu. Ja sobie chętnie wszystkie komentarze poczytam. Może ktoś z Was ma ten samochód, to też swoją opinią niech się podzieli. Ja Was zapraszam do obejrzenia innych materiałów. Trochę tych Cupr już na moim kanale było. I cóż, widzimy się w kolejnych odcinkach, także nie pozostaje mi powiedzieć nic innego jak trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam, ja czyli Kickster. Cześć!